Kibice Wielimia Szczecinek zrzeszeni w klubie Wielimowcy 97 oraz trenerzy i zawodnicy zorganizowali kolejną akcję charytatywną. Tym razem pomogli chorującemu na białaczkę siedmioletniemu Łukaszowi z Turowa, któremu przekazali ponad 4200 zł.
Znajdujemy się w miejscowości Turowo, w domu rodzinnym Łukasza Smółki. Mama Łukasza. Króciutko, jaki jest stan zdrowia syna? Na czym polega jego leczenie?
Stan jest stabilny. W tej chwili Łukaszek jest na chemioterapii. Co prawda chemioterapia idzie prawidłowo, lecz wyniki są słabe. Ma małą płytkowość, więc często musimy przerywać chemioterapię. Łukasz ma co 3-4 dni transfuzję krwi oraz podawane płytki z osoczem. Łukasz jest silny, dzielny, walczy fajnie. Co prawda czasami jest osłabiony, dużo osłabiony. Cóż mogę powiedzieć, no jest przerażony.
Ile lat ma Łukasz, do której klasy chodzi?
Łukasz ma 8 lat, chodzi do drugiej klasy. W przyszłym roku w maju miał mieć komunię. Będzie miał, myślimy, że będzie miał, że nam zdrowie pomoże, chociaż na indywidualną, ale że zrobimy mu tą komunię świętą.
To jeżeli chodzi o jego zdrowie, jak jest z jego psychiką? Czy on się poddaje, czy jest silny, czy walczy?
Nie, Łukaszek wie, jaką ma chorobę, co prawda może nie do końca wie, jakie są skutki tej choroby. Na początku był bardzo przerażony, był przerażony, wystraszony. W tej chwili ma założone wejście centralne, co na pewno jest to mniejszym bólem przy podawaniu chemioterapii i różnych transfuzji. Aczkolwiek no jest bardzo, bardzo dzielny. Na pewno się boi, bo są tam dzieci, które on ma kontakt z nimi, jest przerażony.
To leczenie odbywa się oczywiście w Szczecinie, w klinice i no koszty to są chyba olbrzymie koszty.
No, lekarstwa wykupujemy sobie indywidualnie, ale największym kosztem to jest właśnie ten dojazd. W takim razie mąż musi brać sobie urlop, urlop bezpłatny. No, 220 km to jest jedną stronę. Czasami potrzebujemy jechać 3-4 razy w tygodniu. Na pewno bylibyśmy częściej w domu, ale ze względu właśnie na jego słabe wyniki, no i długość podróży musimy rezygnować z przepustki, zostajemy wtedy w szpitalu.
Czy szukała w jakiś pani sposób pomocy od strony innych?
Powiem tak, no właśnie odezwała się pani Agnieszka, taka moja dobra koleżanka i ona mi zaoferowała jako pierwsza pomoc. My jesteśmy jeszcze w takim szoku, że na razie nie szukamy tej pomocy. Na pewno dużo nam pomaga rodzina, przyjaciele i finansowo, i na pewno dużo wsparciem. Jako pierwsza właśnie odezwała się Agnieszka Berga ze swoim mężem. To są jedyni, którzy nam zaoferowali pomoc. No i oczywiście ten klub, który dla nas grał, dla Łukaszka.
No i właśnie, przejdźmy do trzech muszkieterów, czyli panów z Wielimia. Na czym polega pomoc, na czym polegała pomoc? I z tego co wiem, ona jeszcze w dalszym ciągu trwa. I jak do tego doszło? No Grzesiek, to chyba wyszło, tak jak pani mówi, od twojej żony.
No tak jak tutaj właśnie pani Beatka powiedziała, dowiedzieliśmy się o tym. Pierwsze co, to spróbowałem zadzwonić. Powiedziałem, że chcemy tutaj pomóc. Po rozmowie z Rafałem, Szymonem, z kibicami stwierdziliśmy, że jednak musimy tutaj zrobić wszystko, żeby pomóc dla Łukaszka.
Akcje charytatywne to dla kibiców, dla zawodników Wielimia nie pierwszyzna, to jest kolejna akcja.
Chyba nie trzeba było długo namawiać.
Nie, to trwało bardzo, bardzo krótko. Odzew był bardzo duży. Każdy z nas do tego przyłożył cegiełkę, nie trzeba było nikogo namawiać. To naprawdę poszło w ekspresowym tempie. Naprawdę jesteśmy z tego zadowoleni. Zresztą tak jak tu mama mówi, jest zadowolona, szczęśliwa i dalej będziemy grać na pewno. Także dziękujemy też innym klubom. Zresztą to już pan opowie.
No właśnie, zaczęło się od Wielimia, a skończyło się na klubach z województwa pomorskiego.
Tak, rozpoczęło się meczem Wielimia, gdzie zebraliśmy bardzo konkretną kwotę, ponad 1300 zł, ale rzuciliśmy też hasło innym zaprzyjaźnionym klubom i drużyna Czarnych Czarne zaoferowała swoją pomoc. Jak się okazało, przyłączyło się jeszcze 6 innych drużyn ze starego województwa słupskiego, dzięki którym zebraliśmy tą kwotę, która była przed chwileczką widoczna na czeku. A to jest dopiero pierwszy krok. Jeszcze chcemy zorganizować turniej charytatywny, halowy z udziałem tych wszystkich drużyn, które wyciągnęły tą pomocną dłoń do Łukasza.
Czy już o szczegółach możemy mówić tego turnieju, jaki termin?
Tak, już termin jest ustalony. To jest 14 listopad, niedziela, hala sportowa, ośrodka sportu i rekreacji na ulicy Wiatracznej. Z udziałem, tak powiedział Szymon, wszystkich drużyn, które tutaj pomogły, darczyńców. Zapraszamy wszystkich serdecznie. Mam nadzieję, że każdy jakąś cegiełkę swoją dorzuci. No i mamy jeszcze ten cel, tak? Mamy pomóc Łukaszowi, żeby Łukasz tych pieniążków na ten transport miał jak największy, to co właśnie mama mówiła.
Jeszcze wracamy do mamy. No, ta kwota 4000 zł w przekroju całego leczenia nie jest to jakaś powalająca na kolana, ale no jest to znaczący zastrzyk.
Jest to dla nas wielki zaszczyt, dlatego że mogę sobie pozwolić po przebyciu w szpitalu, przebywamy kilkudniowym przebycie, stać mnie jest kupić Łukaszowi, no nawet jedzenie, jest na ścisłej diecie, ale mogę sobie pozwolić, jeżeli dziecko poprosi mnie o coś takiego, na co ma ochotę, dzięki właśnie waszemu klubowi mogę mu na to pozwolić. Dzięki wam przyjeżdżamy częściej do domu, Łukaszkowi kupujemy zabawki, żeby się rozerwał, to wszystko właśnie dzięki wam.
Łukasz troszeczkę przestraszony, ale chyba uśmiechnięty, jesteś chyba szczęśliwy.
Dziękuję klubowi Wielim.
A powiedz nam jeszcze, jak się czujesz teraz? Lepiej trochę jest?
Tak.
Jesteś silny i będziesz walczył o swoje zdrowie?
Tak.
To jeszcze raz, dla wszystkich chłopaków, dla wszystkich kibiców Wielimia.
Dziękuję.